1829. W czasie ogromnej powodzi, wiosennej powodzi, gdzie nastąpiło, no właściwie zator lodowy nastąpił, ale nie skończyło się to przebiciem tego nowego ujścia Wisły, czyli Wisły Śmiałej. To jeszcze było trochę za wcześnie, to było 10 lat później, 11. Natomiast zrobiło się tak, że wody Wisły zamiast sobie w okolicy wyspy Holm, czyli Ostrów, skręcić na północ i popłynąć ku Wisłoujściu, poszły prosto. Poszły przez dzielnicę, która dzisiaj nazywa się Składy, dawniej Legam, poszło przez Letniewo, Letnicę właściwie i dotarło do Brzeźna. Ta cała masa, ta fala powodziowa dotarła do Brzeźna. Do Brzeźna w dzisiejszym rozumieniu, bo Brzeźno prawdziwe to wtedy było dużo bardziej w tamtą stronę, więc Brzeźnu ta powódź krzywdy nie zrobiła. Natomiast tej wsi Brzeźno. Natomiast właśnie w tym miejscu mniej więcej fala powodziowa uderzyła w wydmy. Część tej fali powodziowej od tych wydm się odbiła i wróciła przez jezioro Zaspa do mniej więcej wysokości wsi Wisłoujście, gdzie poczyniła straszne zniszczenia. Natomiast część tej fali wyryła sobie tu w wydmach ujście i przez dobrych kilkanaście godzin Wisła miała dwa ujścia, proszę Państwa. Jedno tam, gdzie stoi twierdza, a drugie tu właśnie obok nas. Lała się ta woda powodziowa, aż się przelała. Pozostałością po tym momencie, po tym przebiciu sobie tego nowego ujścia Wisły właśnie w tym miejscu, były stawy, które znajdowały się właśnie tutaj, gdzie to obniżenie terenu i gdzie to dzisiaj ta cała bagnista część parku. Te stawy częściowo zostały wykorzystane jako osłona fortyfikacji, dlatego że bezpośrednio za tą częścią brzeźnieńskiego lasku, jak wtedy mówiono, powstała bateria portowa, kolejny element osłaniający gdański port przed domniemanym atakiem od strony morza, ale i od strony lądu, czyli tutaj od zachodu przez Brzeźno. Proszę Państwa, tak, zależnie od tego, jaki jest rok, czy jest to bardziej sucho, czy bardziej mokro, te stawy cały czas się pojawiają, cały czas je można zobaczyć. Właśnie po tamtej stronie są jeszcze cały czas takie, ale to są już małe oczka wodne. A te stawy, o których mówię, to były dwa potężne zbiorniki, które z czasem zarastając utworzyły właśnie tutaj tą część. Nawet przez pewien czas mówiono o pewnym jarze, jako śladzie tego właśnie efemerycznego, tymczasowego ujścia Wisły. Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że jezioro Zaspa i ta jego odnoga, o której Państwu wcześniej mówiłem, odnoga sięgająca w stronę Brzeźna, to jest historyczne ujście Wisły. Wisła ma tendencję do przesuwania swojego ujścia ku wschodowi, jak Państwo zapewne zauważyli, obserwując mapę, i Zanim wyryła sobie ujście obok późniejszej twierdzy Wisłoujście, czyli w Wisłoujściu, według wszelkiego prawdopodobieństwa uchodziła właśnie tu, w tym miejscu. Także jesteśmy przy najstarszym, określalnym historycznie ujściu Wisły, jeżeli ta teoria jest prawdziwa, a wszystko na to wskazuje. Jezioro Zaspa naprawdę wygląda na starorzecze Wisły i to, co Wisła czasami robiła, czyli wykorzystywała to swoje starorzecze, żeby się do morza dostać, to jest jeden z dowodów na to, że rzeczywiście Brzeźno, a właściwie ta wschodnia część Parku Brzeźnieńskiego, to jest teren dawnego ujścia Wisły, najstarszego, jaki historycznie jesteśmy w stanie określić, a może były jeszcze ujścia bardziej ku zachodowi, ale żadnych śladów potem już do dzisiaj nie zostało. Proszę Państwa, proszę się rozejrzeć po parku. Jesteśmy przy takim urządzeniu służącym do jeżdżenia na rolkach, na wrotkach, na deskach, prawda? Skateparkiem może bym tego nie nazwał aż, natomiast jest to tego typu urządzenie. Proszę Państwa, Park Brzeźnieński przeszedł rewitalizację. Rewitalizację ciągnącą się dosyć długo, ukończoną chyba w 2010 roku, jeśli pamiętam. Rewitalizację, która w dużym stopniu przywróciła mu dawną atrakcyjność. Atrakcyjny on był zawsze. Atrakcyjny był mimo zaniedbania powojennego, mimo to, że wszystkie te urządzenia parkowe z okresu międzywojennego w znakomitej większości zostały zniszczone, w znakomitej większości zestarzały się i się rozpadły. No ale park był atrakcyjny zawsze, szczególnie dla mieszkańców przylegających do, znaczy powiedzmy, niedalekich dzielnic, dla mieszkańców Nowego Portu, którzy własnego parku po prostu nie mieli. Był to naturalny teren, do którego przychodzili pochodzić po terenach zielonych, po parku. Dla mieszkańców Wrzeszcza Brzeźno było kąpieliskiem, proszę Państwa. Od momentu, kiedy się zaczęły jakiekolwiek tutaj kąpieliskowe ruchy, że tak powiem, głównymi klientami brzeźnieńskiego kąpieliska byli mieszkańcy szeroko rozumianego Wrzeszcza, tego dużego Wrzeszcza. Dlatego, że mieszkańcy centrum Gdańska, wiedzą Państwo, że Gdańsk ma takie dwa centra w zasadzie, prawda? Gdańsk w środku, Śródmieście i Wrzeszcz jest takim alternatywnym centrum Gdańska. Więc mieszkańcy Wrzeszcza przyjeżdżali tu do Brzeźna, też Brzeźna szeroko rozumianego, bo Brzeźna zaczynającego się mniej więcej tu i ciągnącego się gdzieś tam w stronę Sopotu aż do Jelitkowa. Natomiast mieszkańcy centrum Gdańska przyjeżdżali na Westerplatte albo na Stogi. I taki był podział. Pytając, gdzie się jeździło jako dziecko na plażę, można się dowiedzieć, gdzie kto mieszkał. Tego typu rzeczy, mimo że się wszystko tak szybko zmienia, tego typu rzeczy cały czas można obserwować. A no to co, proszę Państwa, to my sobie teraz pójdziemy na baterię plażową i na tej baterii plażowej będzie najmilsza część spaceru, czyli losowanie nagród. Zapraszam.